Hej wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Będzie to taki luźny vlog. Nie mam nic tutaj szczególnego zaplanowane. Dzisiaj idę do kina na Akademię Pana Kleksa. Już jakiś czas się wybieram do kina. Miałam całą listę filmów, bajek i tak dalej, ale no jakoś tak się odłożyło w czasie. No ale co, dam wam tutaj recenzję, jak mi się podobało. No i co, zapraszam do oglądania. My już wróciliśmy z kina i ogólnie ta bajka, film, tak podobała mi się 50 na 50, bo trochę mi się podobało, bo jednak takie było coś innego, coś nowego, taka nowoczesna wersja, ale z drugiej strony było to takie trochę, nie wiem, moim zdaniem trochę zaskomplikowane dla na przykład młodszych odbiorców, gdzie też było dużo jednak dzieci tam i to mogło być takie, no taka skomplikowana dosyć bajka, taka mocno fantastyczna, ale ogólnie fajnie, mega mi się podobało, jak usłyszałam piosenkę Sanah, którą pół roku temu słyszałam na koncercie.
Jestem tylko wspomnieniem, echem dziecięcych lat. Kiedyś byłam twoim marzeniem, do mnie należał świat, świat twoich zabaw, myśli i snów. Pierwszych radości i pięknych snów. Dzisiaj, gdy przymkniesz oczy na szarej pamięci twej, pośród wyblakłych przeszłości, zobaczysz właśnie mnie. Jestem twoją bajką, jestem twoją bajką, jestem bajką twego snu. Jestem twoją bajką, jestem twoją bajką, jestem bajką twego snu.
Także w sumie oceniam tak 7 na 10 ten film, bo bajkę, bo nie był taki zły w sumie. No, w sumie to mi się podobał, ale liczyłam na więcej bardziej takich momentów właśnie typowo w akademii, jakiś bardziej, nie wiem, na muzykę postawić bardziej. Myślałam, że będzie więcej utworów, jakichś tam piosenek, a jednak duża część skupiała się na czymś zupełnie innym. Nie chcę tutaj zdradzać fabuły całkowicie, bo może ktoś jeszcze pójdzie obejrzeć, ale ogólnie polecam takie coś nowego, coś innego, także w sumie spoko.
Byłam w tym tygodniu odebrać sukienkę na studniówkę i jest tak przecudowna. Jakby jest tylko skrócony dół, ale jest prześliczna, ogromnie mi się podoba. Właśnie też byłam u fryzjera i mam podcięte, pewnie tego tak nie widać, ale mam podcięte końcówki, także będą w miarę proste, bo takie już były, no wiecie, nie za ciekawe. No i co, już został tylko tydzień do studniówki, także nie mogę się doczekać. Dobra, a więc jutro jest już studniówka, jakby ja dalej nie dowierzam, że już jest studniówka, że ja jestem w klasie maturalnej, że to zaraz jakby koniec. Dobra, ale nieważne. Robię właśnie paznokcie, jeszcze nie wyglądają. I ogólnie chciałam, żeby były, powiedzmy, że no takie nie, że za długie, ale takie troszeczkę dłuższe. Tymczasem moje paznokcie, które każdego dnia się, <laughs> każdy inny paznokieć się łamał, ale dobra, jakoś je skróciłam i no są troszeczkę krótsze niż myślałam, ale jest okej. Zaraz sobie wybiorę kolor, który też chcę robić, bo mam dwa takie podobne do siebie. Będę robić w kolorze sukienki. Sukienka jest taka bordowa, burgundowa, także chciałabym też taki kolor zrobić i coś ze złotym pokombinować, bo na przykład będę mieć złote buty, złote dodatki, makijaż chyba też, także coś takiego chciałabym pokombinować. Zaraz zobaczymy, jak to ostatecznie wyjdzie. W ogóle dzisiaj jest też tłusty czwartek. Mamy pełno pączków w domu. Zobaczymy, czy uda się dzisiaj je wszystkie zjeść. Już jednego zjadłam na śniadanie, teraz jeszcze na obiad i kolację. Nie no, żartuję, aż tak to nie, ale stwierdziłam, że dwa dzisiaj zjem na pewno. Już wczoraj kilka pączków zjadłam, ale to takich, wiecie, marketowych, a te to takie są z piekarni, takie pączki, pączki, także dobra, zabieram się do roboty.